Hej, cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku L A noire. Kontynuujemy sprawę i przelecimy się teraz kulturalnie w stronę komendy, aby przebadać tam niejakiego Jamesa Belasco, z tego co mi się dobrze kojarzy.
You drive to this
Zobaczymy, co ma nam do powiedzenia ten podejrzany typ. Komenda główna, szesnasta dwadzieścia pięć.
Detectives, Belasco is prepped and ready in two. Another stolen car with legit papers.
Thanks.
Dobra, w takim bądź danym razie szukamy, gdzie jest tutaj ta sala przesłuchań numer dwa. Co my tu mamy? Interview room. To gdzieś tutaj, czyli tutaj. Dobra. Mamy podejrzanego?
Crummy bastard.
Mamy.
James Belasco?
I want a lawyer. It's my car and I got the proof right here. Take a look for yourself.
No właśnie, kolejny ten dowód. Ten sam adres, na którym nie ma nic. Tu jest jakiś wałek. Ogólnie. James Belasco. No, trzeba będzie gościa przycisnąć. Nie ma co.
The paper is real enough, Belasco, but the car isn't yours. This pink slip is a forgery.
Tutaj nic więcej nie zrobimy. Pogadajmy z nim w takim bądź danym razie.
Parker or Green? I don't know who'd be worse.
No dobra, to już wszystko wiemy. Teoretycznie wygląda, że to wszystko jest w porządku. Niemniej jednak są to wałki. Aresztowany podczas jazdy kradzionym pojazdem. Kurier kradzionych samochodów, więc rozpocznijmy.
Where were you taking the car, James?
Blow it off, Greenhorn. You'll get nothing from me.
Rozumiem, czyli on do nas od razu, że tak powiem, z mordą, to my do niego też od razu z mordą.
You're a two-time loser. If you don't give me something, I'm gonna ask the D A for the maximum. You're looking at ten years, Belasco. Kiss your youth goodbye.
I, I want a deal.
Keep talking and we'll see what sort of deal you're worth.
My job is to drive the cars out of state. Nevada, Arizona, sometimes New Mexico. With the paperwork they provide, it's normally a breeze.
Nowa poszlaka, szajka złodziei samochodów, kurier kradzionych samochodów, nowa poszlaka. Okej, powiązania z Archer. Tutaj też trudno powiedzieć, co o niej wiemy. No zobaczmy.
Does the name Jean Archer mean anything to you?
Nope. Never heard of her.
Tutaj jednak oskarżymy klienta o kłamstwo. Dlaczego? Otóż mamy coś takiego jak fałszywy adres. Ten fałszywy adres właśnie jest zapisany w aktach własności Jean Archer, więc jest to dowód niepodważalny. W takim bądź danym razie W takim bądź danym razie wróćmy do gry i oskarżmy go o kłamstwo.
You're a liar, James.
Say that again. I'm telling the truth. I don't know the broad.
Naturalnie przedstawiamy im, im właściwie jemu, fałszywy adres.
So that's why you both have the same address printed on your pink slips. She's a mule for these stolen vehicles, genius. Same as you.
Jesus. All right, I know her. Stupidest broad I ever met. Always cooking up crazy schemes. I don't know why those guys use her. You happy now?
Dobra, co się tyczy szajki złodziei samochodów.
What happens to the cars once they cross over the state lines?
I don't know. I just deliver them.
Mógłbyś powiedzieć nam trochę więcej. Jednym zdaniem nie zamkniesz tego pytania, więc kwestionujemy.
Give me something, Belasco, or I'll take you back to the cells and tell the whole station you're a child molester. How long do you think you'll last?
Okay, okay. I hear you. The cars get sold in Chicago or back east. Sometimes I bring back cars coming the other way.
Okej.
Where do you pick up the cars, Belasco?
Warehouses. Mainly in east downtown.
Hmm. Myślę, że tutaj chyba mówi chłopak prawdę.
Come on, Belasco. You must have an address.
That's not the way they work. They keep moving around, never the same address twice.
Mój błąd. Trudno.
All right, James. We're going to check if this information is worth anything.
And if it is, I need your help here, pal.
If it is, then we'll know you're a man of your word, and so will the D A. I wonder.
You're Phelps, right?
Yes, I am. Look, can we do this later? I'm in the middle of an...
Ray Pinker. I'm with Technical Services. The pink slips are all real.
Yes, we know that.
There's only one company that prints them in California, the Marquee Printing Company. They've confirmed that the numbers are legitimate.
You've checked them out?
Sure. They're on Aliso Street near the corner of San Pedro. The guy I spoke to was Leitvol, Gordon Leitvol. Here, I wrote it down.
Thanks, Ray. This is a great lead. We'll get down there as soon as we can.
No proszę, czyli mamy tutaj nową osobę powiązaną ze sprawą, nową poszlakę. Dobra, zabieramy ze sobą.
Phelps, your G T A suspect, Jean Archer, spotted by a patrolman. Western Union office, two fifty-three South Hill. Less than a minute away down the street if you run. Go! She won't hang around.
No dobra, więc w takim razie biegniemy tam, skoro dostaliśmy takie info. Ale pobiegłem teraz dosyć dobrze, widzę. Dobra.
You know the broad isn't gonna hang around, Phelps. Let's get to the Western Union office.
Nie chcę nawet sprawdzać tego, czy ucieknie stamtąd. Mam nadzieję, że nie. Biegiem, Cole Phelps. Minuta biegu miała być. Dobra, już trochę więcej chyba biegnę niż minutę.
Five-star goddamn wedding.
Chyba że ona się przemieszcza teraz już jakimś autem, to wtedy będzie lipa. No nie, widzę, że stoi w miejscu. To był dość długi bieg. Okej. Oddział Western Union, szesnasta trzydzieści cztery. No to wchodzimy w takim razie.
Ah, we missed her. Ask the lady at the counter what happened.
Okej.
Let me guess. You're lost in my eyes?
I'm looking for Jean Archer.
Uh, yes, sir. She's already gone. She seemed in a terrible hurry, shouting and cursing. Is there some kind of problem?
No problem, ma'am. Thank you for your help.
Kurczę, musiałem się z nią minąć w takim razie, w jakiś dziwny, magiczny sposób. No trudno, samochód mamy podstawiony. Bądź w danym razie wsiadamy do auta. No i polecimy sobie w takim razie do, do tej drukarni. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Szkoda, że jej tutaj nie zastałem. Byłaby na pewno cennym źródłem informacji. Tym bardziej, że z tego, co mówi ten koleś, była lekko zakręcona, więc można byłoby ją przycisnąć prawdopodobnie i wyciągnąć z niej znaczące dla sprawy informacje. No ale nie można mieć wszystkiego. Zaczynam popełniać błędy, co znaczy, że gra robi się albo trudniejsza, albo moja koncentracja jest troszeczkę słaba. A może jedno i drugie. Swoją drogą na pewno za chwilę w jakiś sposób wyjaśni się.
Co my tutaj mamy? No i te lokacje są już coraz dalej, to też mi się podoba. Trzeba się trochę najeździć. Dobra, trafiamy sobie tutaj na... Trafiamy sobie tutaj właśnie do tej drukarni.
That's the guy from the papers. Solved that big case.
Dobra, wejdźmy sobie do środeczka i zobaczmy, co nas tam czeka. Tam jest jakiś zawodnik, pewnie szef.
And what can I do for you, gentlemen?
I'm a traffic detective from Central Division. Who's in charge here?
I am Gordon Leitvol. What's this about?
We understand that your company prints California vehicle titles.
Yes, I have the government contract to print pink slips. Have done for some years.
Have you had any goods or equipment stolen recently? We're running up against stolen cars with seemingly legitimate paperwork.
Not recently. Have you ruled out forgery? There's no shortage of talented artists in this town.
We'll keep it in mind.
Dobra, możemy się tutaj rozejrzeć. Może coś tutaj jest ciekawego. Nie, widzę, że tutaj gra nakazuje nam podyskutować z nim.
We have some questions for you, Mister Leitvol.
Pan Lightfall, kierownik drukarni. pięćdziesiąt lat. Włosy siwe, oczy niebieskie. Dobra, zapytajmy go w takim razie, czy ma jakąś wiedzę na temat szajki złodziei.
Mister Leitvol, we're currently working two auto theft cases. Do you know anything about a car theft ring?
Uh, certainly not. Why would I get mixed up in a thing like that?
No tak patrząc na niego nie do końca jestem przekonany, czy mówi prawdę, aczkolwiek nie możemy oskarżyć go o kłamstwo, bo nie mamy żadnych specjalnie dowodów na to. Tak naprawdę. Teoretycznie można by się było tutaj uprzeć na dowody własności wyprodukowane z tych właśnie drukarni, gdzie Lightfall jest właścicielem. Niemniej jednak zakwestionuję go. Mam nadzieję, że...
We have suspects with legitimate pink slips that were printed here, Leitvol. You better give me something before I bring the whole department down here.
Don't be hysterical, detective. As a matter of fact, we had a similar problem a couple of years ago. A number of used car lots were selling blank documents to a criminal organization.
Czyli to już jednak był dobry ruch z mojej strony. Okej, zapas aktów własności, zapytajmy.
Do the names Cliff Harrison and James Belasco mean anything to you?
No, they do not.
Tu też widać, że chyba raczej coś kręci, więc
Harrison bought his car from Coombs. The pink slip looks good, and that points the finger here. Do you have any employee trouble?
No, I don't. They've all been carefully screened. Look, now that I think about it, the name Coombs sounds familiar. I think they may have been involved in stolen documents in the past.
Hmm, czyżby Coombs Auto coś kombinowało?
Do you have a delivery ledger, Mister Leitvol? We would like to cross-check against the Coombs Automotive Emporium.
It's a little out of the ordinary, Detective. Uh, I'm not sure I can share those sorts of records.
Oczywiście przyciśniemy go do muru.
Hand it over, Leitvol. You don't want us having bad thoughts about you, do you?
Very well, but this really is irregular. Over here.
Ciekaw jestem, czy jakbym nie wybrał tej opcji, to czy dostałbym tą książkę. Niemniej jednak tutaj już popełniłem kilka błędów w tym śledztwie. Podejrzana uciekła. Więc otwórzmy sobie tą rejestr.
Look for patterns, recurring names, unusual addresses, anything out of the ordinary.
Dobra, mamy tak. Bigelow jeden. Bigelow drugi. Dobra, Bigelow trzeci. Bigelow czwarty. Tutaj właściwie chyba nic więcej się nie powtarza z tego, co widzę. Nie bardzo. Hmm. No dobra.
You certainly encourage repeat business, Leitvol. This Mister Bigelow is a good customer. Sorry to bother you, sir. We'll let you know if there are any developments.
Dobra, w tym momencie udajmy się w stronę tego Bigelowa, trzeba by było ustalić. Tam było wszystko podane, adres i...
You can drive.
<laughs> Do we know where we're going?
Więc Industrial Street pięćdziesiąt osiem. Zobaczmy, co nas tam czeka.
Isn't that the cop who solved the big case and got promoted?
Bigelow. No ciekaw jestem, sytuacja się zaczyna troszeczkę klarować, ale jednocześnie nie do końca. Dobra, jesteśmy tutaj przy tej fabryce.
I think we should call for a couple of black and whites. Get Fleischer down here.
I thought you Marines were gung-ho, Cole. You have a forty-five, don't you ever want to use it? I'll take the back. Just give me a few seconds to get around there.
No proszę bardzo, akcja się tutaj teraz przeniosła. Strzelaninka delikatna. Mamy samochody.
Cole Phelps, L A P D. All of you are coming downtown with me.
A, spodziewałem się, że jednak się nie będzie tutaj strzelaninki działa. A jednak...
And it's the electric chair.
A jednak się myliłem.
There, light 'em up.
Jednak się myliłem. Kurczę, tu chłopcy są... Chłopcy są tu galancie uzbrojeni z tego co widzę. Nie ma lipy.
Stay in cover. I'm gonna put holes in you, asshole.
Tutaj mnie jeden gdzieś obszedł. Tam jest łach. Dobra.
Let's move forward!
No wychyl się. Poszedł headshot.
I got you down.
I tutaj też poszedł headshot. Czy to wszyscy?
Let's clear the top floor. I don't want to get drilled in the back on the way out.
Widać, że jeszcze i panowie walczą.
Left door at the end. I heard something.
Dobra.
All right, all right, don't shoot! Keep your hands up. Watch him, Bekowsky. He doesn't move until I've tossed this place.
Co my tu mamy? Hmm. Mamy tutaj potwierdzenie odbioru.
Marquee Printing Company. <laughs> There's nothing like going direct to the source.
No proszę.
Looks like Mister Leitvol has been on a losing streak.
Czyli tutaj są jakieś wałki z tego co widzę. Dobra. Co my tu jeszcze mamy?
Proszę bardzo, cała masa niewypełnionych papierów.
They have enough sense here to keep them stealing cars till Christmas.
Czyli wszystko się wyjaśniło. Generalnie tak naprawdę
We've got a trail of pink slips and stolen cars that leads right to your door, Bigelow. You're in this up to your neck, but I don't think you're the man in charge. Make it easier on yourself. Give him up.
I do work on cars for customers. You charge in here shooting up the place like it's the Ballad of Bulge. I can't give you anything.
nic nam nie powiesz, mówisz, tak? No dobra. O co chodzi z tymi zapasem aktów własności? Taki Rosjanin troszeczkę bym powiedział.
We know about Marquee Printing. You can make this easier on yourself by giving us your man on the inside.
I sometimes repair cars and put them back on the road. I need a pink slip to resell them. There's no problem there.
Serio? To tak łatwo ci nie przejdzie. <laughs> Zobacz swoją minę, Bigelow. Naucz się kłamać.
There are at least four dead men in this warehouse. A couple more. Punks won't make for that much extra paperwork. We'd be doing the legal system a favor.
Okay, okay, tough guy, I get the message. Leitvol, the guy who runs Marquee, he's the big shot. He likes to spend big at the track. He owes people.
Okej, jakie masz powiązania w takim razie z Lightfallem? Czyli Lightlow. Byłem tego pewien, po cichu, że tak powiem.
Leitvol, the guy with no luck at the track. Tell me about him.
It's one of the guys lying over there. You're right. He has no luck.
To było słabe kłamstwo z jego strony, przecież przed chwilą z nim gadałem tak naprawdę, więc... Dlaczego mi to robisz, robisz, Bigelow?
That's the best lie you can come up with, Bigelow.
Hey, would I lie to you, detective? I'm not exactly in a good position here now, am I?
No właśnie, i nie jesteś w dobrej sytuacji, Bigelow, nie jesteś. Jean Archer nam uciekła, niestety, ale to nic. No właśnie, tutaj myślę, w dokumencie mamy jego nazwisko, więc to jest dowód niepodważalny.
Gordon Leitvol owns Marquee Printing, a government print shop. He's losing big at the track.
He has these big government contracts. He's in hock over twenty grand. If the feds find out, contracts will be all over. Leitvol plays ball.
All right, Bigelow, the heat is off you. Play your cards right and you'll be able to count your time in Quentin on one hand.
Jakie szelki w ogóle mają. No dobra, jedziemy więc w takim razie aresztować nikogo innego jak Lightfalla. Nie ma co się tutaj specjalnie już czajnikować, wszystko stało się jasne.
Hey, I, I think I see a body.
Tutaj mamy zbiegowisko.
You drive. I need to go over the case notes. All right. Where to?
Niech poprowadzi Bekowski, zna się na tym. My przejdziemy za chwilę do aresztowania.
What a mess.
Ugh, gonna take some cleaning up, that's for sure.
I wish it hadn't gone that way.
Well, they shouldn't bring guns to work with them. We didn't have a lot of choice.
You have to admire the barefaced cheek of someone who tries to blow your brains out one minute and pleads innocence the next.
Yeah, especially when he's surrounded by evidence. But guys like Bigelow spend so much time convincing themselves that they're not doing anything wrong that they actually start to believe their own bullshit.
They get sloppy. Bigelow, Leitvol, all of them. If they hadn't, who knows how long they could have kept this racket going.
Complacency or greed. It's always one of the two that brings them down.
No proszę bardzo, jakie filozoficzne wywody. Niemniej jednak coś w tym jest. Ciekaw jestem teraz, jak tutaj będzie się nam przedstawiał Lightfall. Czy on będzie go zabić? Nie, no zabić to raczej nie. Dobra, jesteśmy przy tej drukarni. Ciekaw jestem, czy on jest na miejscu. No widać, że chłopak jest na miejscu, także nie ma problemu. Wejdźmy sobie do środeczka i zobaczmy, co ma tam ciekawego do powiedzenia. W związku z tym,
You're under arrest.
You again?
że ma tych długów tyle.
This harassment is starting to wear thin.
We found a box of pink slips in a warehouse full of hot cars. You signed for them, Leitvol.
I signed for all the orders and deliveries. You'll need something better than that, cowboy.
Oczywiście oskarżymy go o kłamstwo.
Save it, Leitvol. We already have all we need to send you down.
I've had enough of this. You either produce some shred of proof, or I call my attorney.
No cóż, powiedzmy sobie szczerze, tutaj generalnie ma długi na dwadzieścia tysięcy dolarów. I mamy tutaj coś takiego jak kupony i te kupony by się zgadzały z Lightfalla, który przegrywa wszystko jak leci. Więc
You're in the hole with the organization. We know about the debts, Leitvol.
I agree I have a small problem. I'm prepared to help you in any way I can, Detective. I'll name names. Uh, I need you to keep this out of the paper. I need...
You need to shut up now, Leitvol.
Gordon Leitvol, I'm charging you with conspiracy and fraud. Hands behind your back.
No i okej, czyli udało się tą sprawę rozwiązać.
The L A P D Central Traffic Division has today smashed a nationwide auto theft ring, writes crime correspondent, blah, blah, blah. Oh, here it is. Traffic squad detectives confronted a large group of armed thugs. After an exchange of gunfire, more than a dozen dead criminals were removed from the scene. The L A P D sustained no casualties. Damn fine work, Phelps. Now get out there and nail some more bad guys, will you? I want to finish reading this.
No proszę, czyli udało się tutaj jeszcze uzyskać na koniec pochwałę. Niemniej jednak nie udało się znaleźć tej pani Archer. Nie udało się znaleźć pani Archer, niestety. Ale to nic. Okej. Dowody własności zakończone na czterech gwiazdkach. Niestety nie udało mi się dogonić jednej z pań. Prawdopodobnie z... uciekła z pieniędzmi, zresztą co widzimy, i po prostu planuje następny przekręt. Ja jestem Arkadiusz, to jest L A Noire. Już wkrótce następna sprawa, którą będziemy się zagłębiać i będziemy ją rozwikływać. Tymczasem z mojej strony to tyle. Dzięki śliczne za uwagę. Zasubskrybuj kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco. Naturalnie zostaw kciuk w górę lub w dół, jeżeli się podobało lub nie. I te... Właściwie to możesz mi napisać, jeżeli wiesz, co się stało z tą Jean Archer, dlaczego do niej po prostu jej tam nie było, jak ja tam przyszedłem, chociaż było zaznaczone. Spóźniłem się. Wszystko w komentarzu. Tak więc wszystkiego dobrego dla Ciebie i do zobaczenia wkrótce w następnym odcinku L A Noire. Trzymaj się ciepło, cześć.